Noszenie spodni przez kobiety nie jest jakimś naturalnym wykwitem rozwoju kulturalnego, społecznego, modowego czy jakiegokolwiek. Jest to aberracja wynikła na
Natalia, na jakiej podstawie stwierdzasz, co jest naturalnym rozwojem społecznym, a co jest nienaturalnym rozwojem społecznym? Skoro takie procesy społeczne zaszły, które doprowadziły do tego, że kobiety zaczęły nosić spodnie, to najwyraźniej był to naturalny proces społeczny. Przecież nie był odgórnie ustalony przez nikogo. Wracamy do starych, dobrych katolików przedsoborowych, koniec tych herezji. Dowiemy się, czy katoliczce wolno nosić spodnie. Kobieca skromność i godność, czy feminizm w ubiorze? Hashtag katolik.
ruchy feministyczne. Jest to jedna z przyczyn, dla których mamy do czynienia z licznymi patologiami. To jest naturalne, że kobieta zajmuje się dziećmi. To nie jest powołanie wyłącznie religijne, to jest powołanie wynikające z prawa naturalnego. Pojawił się szokujący postulat kobiety wyzwolonej seksualnie. Ruchy feministyczne bardzo skutecznie zadbały o to, żeby kobietę wyciągnąć z jej naturalnego środowiska. Ze wzrostem chorób psychicznych, jak depresja wśród młodzieży. Za to wszystko odpowiedzialne są ruchy feministyczne.
Damn, za to wszystko?
Cześć, ja jestem Natalia, a to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam w bardzo ogólny sposób i mam nadzieję, że skrótowy, to dlaczego kobieta nie powinna nosić spodni, a dlaczego powinna nosić spódnicę. Jest to temat, na który czekało y, wiele osób, zwłaszcza wydaje mi się, że kobiet, które oglądają nasz kanał na stałe i y, właśnie się tego odcinka doczekaliście. Ale zanim zacznę, to oczywiście zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału i do kliknięcia przycisku z dzwoneczkiem, bo dzięki temu będziecie otrzymywać powiadomienia o wszystkich filmach, jakie tutaj zamieszczamy. No i zachęcam też do wsparcia naszej działalności, która jest długotrwała i bardzo wieloaspektowa. To znaczy, że nasza działalność nie chcemy, aby zamykała się wyłącznie w kręceniu filmów na YouTube, ale poza tym mamy Rosa Mystica Mont. I jest to książka bardzo przyjemna na temat niniejszy, o którym właśnie będziemy mówić w tym odcinku. Dowiecie się z niej, w jaki sposób kreowała się, kształtowała się moda kobieca na przestrzeni ostatnich wieków. Oczywiście nie jest to praca naukowa,
Właśnie, ciekawe, co myśli o noszeniu czerwonej szminki na przykład. I jak bardzo różni się to od noszenia spodni.
ale bardziej taka luźna książeczka do poczytania sobie i dla kobiet, i dla mężczyzn.
W takim bardzo luźnym, osobistym stylu. Jest tam dużo osobistych przemyśleń autorki, ale też dużo ciekawych źródeł, czy to z nauki Kościoła, czy to też z różnych innych źródeł, więc myślę, że dla każdego będzie to książka interesująca. Tę książkę pod tytułem Godny strój będzie można wygrać też w rozdaniu, jakie zorganizuję niebawem na moim koncie na Instagramie.
Jej!
Dlatego też jeśli masz konto na Instagramie, zachęcam do tego, żebyś mnie zaobserwował. Tutaj wyświetla się nazwa do mojego konta, link jest też w opisie. Zakupić ją możecie przez sklep Fundacji Rosa Mystica, do którego linka zamieszczam nade mną i jest też w opisie filmu. Myślę, że wypadałoby
Właśnie, gdzie są tradi boxy?
zacząć od tego, że temat noszenia spodni przez kobiety jest tematem bardzo, bardzo szerokim, niesamowicie wieloaspektowym i nie da się go zamknąć w kilku prostych przemyśleniach. Należy do niego podejść od wielu stron, od strony społecznej, historycznej, teologicznej. Jeśli chcielibyśmy oczywiście omówić go
It, it's not that deep, girl.
kompleksowo, co nie jest możliwe do zrobienia w jednym krótkim filmiku. Dlatego też mam nadzieję, że powstanie na ten temat na naszym kanale więcej odcinków, co również już w tym momencie planuję, ale w tym odcinku zajmiemy się tylko jedną z tych kwestii, bo zależy mi na tym, żeby ten temat przedstawić w sposób w miarę uporządkowany i <clears throat> przekazać tę
Próbuję naprawić czat, nie wiem, co się stało.
wiedzę, która będzie dla Was po prostu pożyteczna. Zatem w tym odcinku przedstawię Wam tylko jeden, ale równocześnie najważniejszy i taki najbardziej fundamentalny powód, dla którego kobiety po prostu powinny odrzucić noszenie spodni. I oczywiście dotyczy to głównie kobiet związanych z tradycyjnym katolicyzmem, ale jest to przekaz kierowany nie tylko do tradycyjnych katoliczek, ale również do katoliczek niezwiązanych z tradycją, jak też nawet do kobiet w ogóle niezwiązanych z wiarą chrześcijańską, dlatego że ten temat noszenia spodni przez kobiety znacznie wykracza poza kwestie religijne. I na początku też wyjaśnię dwie takie, takie pierwsze kwestie, które też często spotyka się wśród katolików, a są to no po prostu powielanie, jest to powielanie popularnych błędów, które na początku trzeba wyjaśnić. Po pierwsze, powodem, dla którego katoliczki nie noszą spodni, nie jest znany starotestamentalny nakaz. W Starym Testamencie znajdujemy słowa: kobieta nie będzie nosiła ubioru mężczyzny, ani mężczyzna ubioru kobiety, gdyż każdy, kto tak postępuje, obrzydły jest dla Pana Boga swego. I zdarza się, że katoliczki korzystają z tego, nawet nie tylko katoliczki, też katolicy ogólnie, korzystają z tego fragmentu Pisma Świętego
Powiedziałabym, sorry, powiedziałabym, że to jest okropny fragment z Pisma Świętego, ale jest dużo więcej bardziej okropnych. Głównie, głównie chodzi mi o to, że, że nie wiem, czemu miałabym chcieć wierzyć i wyznawać takiego Boga, który tak bardzo się przejmuje takimi pierdołami, które, dla którego obrzydliwe jest, że ktoś nosi strój, yy, który nie jest przeznaczony dla jego płci. Jakby typ stworzył cały wszechświat. Typ stworzył światło. Ale przejmuje się tym, czy na przykład nie mamy dwóch rodzajów materiałów na sobie w tym samym czasie. Albo czy nie jemy owoców morza.
Po to, żeby uargumentować ich sprzeciw wobec noszenia spodni przez kobiety. Jest to irracjonalne, dlatego że jest to fragment pochodzący ze Starego Testamentu, dotyczy zatem prawa Starego Przymierza. Stare Przymierze zostało już wypełnione z przyjściem na ziemię Chrystusa, z wypełnieniem
Widzicie? Przyszedł Jezus, powiedział, drag is okay.
ym, objawienia Bożego, z przyniesieniem cał- całości tego objawienia i od momentu y, przyjścia na świat Chrystusa i odkupienia rodzaju ludzkiego, stare prawo dla nas zdezaktualizowało się. Nas obowiązuje prawo Chrystusowe, nie
A czy to znaczy, że Jezus, który jest Bogiem, przyszedł i stwierdził, okej, wiecie co? Mówiłem wam, że to jest obrzydliwe, ale zmieniłem zdanie. To jest jednak okej. Czy Bóg zmienia zdanie? Zmienia zdanie, bo w sumie był potop przecież. Stwierdził, zrobię ludzi, a potem stwierdził, mm, zabiję ludzi.
prawo mojżeszowe. Taki drugi błąd, który również pojawia się wśród katolików, to jest irracjonalne odwoływanie się do przeszłości. I tutaj też trzeba podkreślić, że
Okej, czyli ona na razie jakby jest za noszeniem spodni.
powód, dla którego powinniśmy odrzucać, odrzucić spodnie, to nie jest jakaś próba rekonstruowania jakiejś epoki historycznej. Spódnice dla nas, dla katoliczek, nie są kwestią jakiejś nostalgii za minionymi czasami. To nie ma całkowicie nic wspólnego z podejściem katolickim. Katolik ma świadomość społecznego postępu, ma świadomość tego, że czas cały czas płynie, że świat idzie do przodu. Katolik
Chyba że chodzi o postanowienia soborowe, wtedy czas nie powinien płynąć do przodu. W ogóle Natalia bardzo progresywna w tym odcinku.
Katolik ma obowiązek być świadomym realiów, w jakich żyje, zatem musi również akceptować naturalny bieg historii. Katolik nie może podejmować próby rekonstruowania czegoś, co było w przeszłości, co w przeszłości narodziło się w jakiś sposób naturalnie, to nagle ta, taka osoba wzięłaby coś z przeszłości i u-, próbowała umieścić to w czasach obecnych. Byłoby to nienaturalne.
Natalia zaskakująco based tym razem.
Zatem tutaj również mylą się osoby, które próbują argumentować to, że katoliczki nie powinny nosić spodni, tym, że stare czasy były
Dobra, zgaduję, że chodzi tylko o to, że spodnie bardziej opinają i faceci robią się horni wtedy, a nie powinni.
lepsze, że należy właśnie powracać do, do jakiejś przeszłości. Absolutnie tak nie jest. A robią tak niestety niektóre kobiety związane właśnie z katolicyzmem, przynajmniej w taki sposób to okazują, że ta, to ich przywiązanie do spódnic jest jakby obudowane tak,
Sprawdzimy, czy miałam rację.
by rodzina mogła funkcjonować prawidłowo, jest obecność w niej kobiety, która będzie ym, realizowała swoje podstawowe powołanie. I to nie jest powołanie wyłącznie religijne, to jest powołanie wynikające z prawa naturalnego. To jest naturalne, że kobieta zajmuje się dziećmi, że kobieta wykarmia je, że, że kobieta jest ze swoim dzieckiem od najmłodszych lat. I jest to naturalne, że do pewnego wieku to matka zajmuje główne miejsce, takie naczelne miejsce w życiu dziecka.
Jak tutaj się znaleźliśmy, zaczynając od spodni?
Ojciec oczywiście cały czas jest obecny przy wychowaniu dziecka, ale dopiero gdy to dziecko podrośnie, on przejmuje ym, w sposób bardziej aktywny kierowanie jego wychowaniem. I w tym momencie, jeśli rodzina zostaje pozbawiona tak naprawdę jakiegokolwiek z elementów koniecznych do jej prawidłowego funkcjonowania, a w tym momencie mówimy o kobiecie, która jest absolutnie fundamentalnym elementem do prawidłowego funkcjonowania rodziny, mamy do czynienia z rozstrojeniem życia rodzinnego. A jeśli mamy do czynienia z rozstrojeniem życia rodzinnego, mamy do czynienia z rozstrojeniem życia społecznego całego narodu. I to jest właśnie to, co
Wow. I to wszystko przez spodnie?
dzieje się od wielu wieków i w tym momencie mamy to już na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Ten rozstrój zapuścił korzenie już tak głęboko, że w dzisiejszych czasach mamy do czynienia z tak licznymi i tak głęboko zakorzenionymi patologiami, że będzie to bardzo ciężko zwalczyć, co nie zmienia faktu, że jest to możliwe. I te historyczne zjawiska, od których wyszłam na samym początku, bo tak jak powiedziałam, że pojawiły się w pewnym momencie historii dążenia
Wyobraź ją sobie jako kapłankę Chantry w Dragon Age. Wolę nie.
do rozstrojenia rodziny, to są właśnie ruchy feministyczne. Ruchy feministyczne, które bardzo skutecznie zadbały o to, żeby
Żebyś mogła głosować i mieć konto w banku.
kobietę wyciągnąć z jej naturalnego środowiska. Z jedynego tak
Wyciągnąć siłą. Feministki zabraniają ci zajmować się dziećmi.
naprawdę środowiska, co do prawa naturalnego, w którym ona może spełnić się w taki sposób, by jak najbardziej przysłużyć się narodowi. Bo to jest kolejna sprawa, że w dzisiejszych czasach, gdzie dominuje narracja liberalna, wszystkim dookoła ludziom jakby wychowanym we współczesnym, we współczesnych warunkach ym, społecznych, wydaje się, że człowiek żyje po to, żeby siebie realizować, żeby robić to, co jemu da jakąś, jakieś nieokreślone poczucie satysfakcji. Jest to nieprawda. Człowiek żyje po to, żeby służyć narodowi. Jeśli mówimy oczywiście o tej sferze doczesnej, bo jest jasne, że człowiek żyje po to, żeby
Czy było coś w Biblii o tym, że człowiek powinien służyć narodowi? A zapomniałam, oni nie są protestantami, oni są katolikami. Dla nich podstawą wiary nie jest tylko to, co zapisane w Biblii.
służyć Bogu, ale ta służba Bogu realizuje się
Znów, w jaki sposób feministki ci to uniemożliwiają?
poprzez konkretne czyny życia doczesnego. I ta sytuacja w życiu doczesnym ma się właśnie w ten sposób, że człowiek, jeśli chce służyć Bogu, ma obowiązek służyć narodowi, ma obowiązek służyć bliźnim, dzieci wśród młodzieży, ze wzrostem nawet chorób, choćby chorób psychicznych jak depresja. Za to wszystko odpowiedzialne są ruchy feministyczne, które zdekonstruowały środowisko rodzinne i spowodowały, że dzieci nie mają możliwości, żeby w zdrowym środowisku rodzinnym wzrastać. I tutaj dochodzimy do sedna problemu. Ruchy feministyczne odpowiedzialne za dekonstrukcję rodziny posługiwały się licznymi narzędziami. I jednym z tych narzędzi,
O, w końcu dowiemy się, w jaki sposób feministki zniszczyły rodzinę i psychikę dzieci. I pewnie dowiemy się, że jednym z tych narzędzi były spodnie.
bardzo silnym zresztą, co wielu osobom może wydawać się irracjonalne, ale tak było i tak jest po części nadal. Jednym z tych narzędzi było upodobnienie zewnętrzne kobiet do mężczyzn. Oczywiście nie, nie było to, ta, tak jak mówię, na to trzeba patrzeć całościowo, na to trzeba patrzeć w całym kontekście wydarzeń historycznych.
Mm.
Ta historyczna zmiana, która dokonała się w stylu ubioru kobiet z spódnic na spodnie, to nie jest coś, co
Nie wiem, co się dzieje z czatem, nie jestem w stanie tego naprawić, sorry.
dotyczy wyłącznie jakichś tam nowych trendów modowych, które spadły z sufitu jakiejś projektantce mody. To była zmiana, za którą szła cała ideologia, cała bardzo potężna i daleko, dalekosiężna, o bardzo dalekim ym, zasięgu oddziaływania ideologia. Nie jest przypadkiem, że wśród osób, które jako pierwsze propagowały wśród kobiet noszenie spodni, znajdowały się właśnie przedstawicielki ruchów feministycznych. Bardzo znanym przykładem jest tutaj reforma wiktoriańska, która miała miejsce w dziewiętnastym wieku w krajach anglosaskich i tutaj nie bez przyczyny pojawiła się taka odpowiedź tych ruchów feministycznych na pewną patologię modową, jaka wyrosła w środowiskach anglosaskich. Bo trzeba wiedzieć, że środowiska anglosaskie są środowiskami ym, wyrosłymi na gruncie protestantyzmu, który, w których to faktycznie kobieta była uprzedmiotawiana, co jest absolutnie złe i w katolicyzmie nie ma to zupełnie miejsca i
A. Wiecie, co mnie bardzo zastanawia i bawi? Jak w środowiskach konserwatywnych, w tym u Natalii, panuje pewien dysonans dotyczący postrzegania płci. Postrzegania płci jednocześnie jako czegoś, co jest w oczywisty sposób binarne, w niezaprzeczalny sposób podzielone na to, co kobiece i męskie. I wszyscy wiemy na pierwszy rzut oka, co jest kobiecą, kto, kto jest kobietą, kto jest mężczyzną, co jest kobiece, co jest męskie. Ale jednocześnie to wszystko są rzeczy, które jeżeli nie dbamy o nie cały czas, to rozpadają się w pył. W sensie, jeżeli nie podkreślamy cały czas, jakiej jesteśmy płci, nosząc inne stroje od siebie, yy, zachowując się inaczej, mówiąc inaczej, bawiąc się innymi zabawkami, to cała płeć natychmiast się rozlatuje. I nie rozumiem, jak jednocześnie można postrzegać płeć jako coś tak y, oczywistego i stałego, a jednocześnie ciągle zabiegać o ten performance. Czyli jednocześnie nacisk na to, performujemy cały czas płeć, performujemy cały czas płeć, a z drugiej strony nie, płeć jest czymś naturalnym, płeć jest czymś oczywistym. Mm, nie dodaje mi się to do kupy.
nigdy nie miało. Co innego, tak jak mówię, w środowiskach protestanckich, anglosaskich. I w tych środowiskach, gdzie kobieta była yy, uprzedmiotawiana, wyrosła moda bardzo patologiczna na noszenie bardzo ścisłych gorsetów, które yy, były atrakcyjne. Na ówczesne czasy było to atrakcyjne dla mężczyzn
Katoliczki nie nosiły gorsetów?
I po drugie, była to moda bardzo również niezdrowa, no i po prostu idiotyczna, no bo kto chciałby chodzić
Ale właśnie, skoro... Okej, okay, dobra, ona mówiła, że, cytowa- że, że te cytaty z Biblii się nie liczą, więc nie będę dyskutować z tym, co napisali w Biblii.
w gorsecie, który no, przeszkadza w oddychaniu. Słynna scena z Piratów z Karaibów, jak yy, nie pamiętam
A no, jak opieramy się na scenie z Piratów z Karaibów jako źródle historycznym, to faktycznie można wyciągnąć wiele wniosków.
imienia głównej bohaterki, spada ona z muru i topi się, a kapitan Jack Sparrow ją ratuje. Oczywiście jest to, <laughs> podejrzewam, nieco przerysowane, ale nie zdziwiła, nie zdziwiłabym się, gdyby tak ścisłe gorsety faktycznie powodowały problemy z oddychaniem.
Myślisz?
I tę właśnie patologię modową feministki ówczesne bardzo inteligentnie wykorzystały dla y, swojej ideologii feministycznej, bo y, feministki, pierwsze feministki głosiły właśnie wyzwolenie kobiet od tych y, ścisłych gorsetów, co, umówmy się, samo w sobie byłoby dobre. Uwolnienie kobiet z głupich gorsetów byłoby doskonałe. Ale nie jest to dobre w momencie, gdy za tym idzie cała, tak jak mówię, ideologia feministyczna. I tak właśnie było w dziewiętnastym wieku. Dlatego, że na walce z gorsetem wcale się nie skończyło.
Dobra, ja już wiem, o co jej chodzi. Chodzi jej o to, że kultura protestancka, bo przecież jest katoliczką przedsoborową, więc wszystko musi zwalić na yy, protestantów. Protestanci zrobili modę przesadną i wyuzdaną, co wykorzystały feministki, każąc kobietom ubierać się na drugim spektrum, czyli w sposób męski, zamiast kulturalnie i pośrodku wypromować modę skromną i kobiecą jednocześnie.
Za tym przyszło całe rozluźnienie w ubiorze. Przyszedł trend korzystania przez kobiety ze strojów sportowych. Zatem
To dopiero skandal. Uprawianie sportu w stroju sportowym.
przyszła moda na niejakie bloomersy, które były pierwszym takim projektem pełnowartościowych spodni, z takich, jaki znamy z naszej perspektywy historycznej. Amelia Blum zaprojektowała właśnie takie bloomery, tutaj wyświetlają się na, na ekranie, które miały być noszone przez przywódczynię amerykańskiego ruchu praw kobiet jako aktu buntu przeciwko ograniczeniom, jakie na ówczesne kobiety nakładało rzekome patriarchalne społeczeństwo.
Rzekome patriarchalne społeczeństwo. Natalia, bądźmy poważni.
Możesz być za patriarchalnym społeczeństwem, ale nie możesz udawać, że nie było czegoś takiego jak patriarchalne społeczeństwo. Sama mówisz, że kobiety się nosiły te spodnie w ramach buntu, co w takim razie buntowały się przeciwko czemu? Przeciwko zmyślonemu patriarchalnemu społeczeństwu? Czy zmyślone było to, że nie mogły głosować? Czy zmyślone było to, że nie mogły brać udziału w maratonach albo jeździć na rowerze? Bo umówmy się, spodnie nie są symbolem buntu. W spodniach się po prostu wygodnie na przykład jeździ na rowerze. Rysunek tej pani, którą przed chwilą pokazałaś, był obok roweru. Więc tak, być może feministki buntowały się przeciwko temu, że nie mogą jeździć na rowerach. Czy to tak źle, Natalia?
Blumery zyskały nawet
Gdyby nie one, nie mogłabyś teraz siedzieć i nagrywać na YouTubie, bo założę się, że też byłoby to zakazane.
bardzo znamienną nazwę. Nazwano je bowiem strojem wolności. Widzimy już tutaj właśnie
Tak, wolności poruszania się, swobody poruszania się.
bardzo wyraźny wpływ ideologii liberalnej, gdzie wolność samostanow- samookreślania się jednostki stoi ponad zasadami, które mają wyznawać wszyscy dla dobra ogółu. Pojawiły się również wówczas pierwsze aresztowania kobiet za noszenie stroju męskiego.
I co, Natalia, uważasz, że to było super?
Pojawił się pod koniec dziewiętnastego wieku ideał nowej kobiety, który już bardzo mocno przesunął te granice społecznej odpowiedzialności płci. Ideał nowej kobiety był już mocno związany z takimi bardzo, bardzo radykalnymi na ówczesne czasy prądami,
To nie udawajmy, że to był jakiś mainstream wtedy, że ta pani jest nowym kanonem kobiety w wczesnych czasach.
bo pojawiła się propaganda za kobietą pracującą, za kobietą niezależną. Pojawiła się
Hmm, ciekawe, czy mogły stać jakieś historyczne wydarzenia za tym, które sprawiły, że kobiety przydałyby się w, na rynku pracy.
propaganda za nawet, co na ówczesne czasy dla wielu było szokiem ogromnym. Dla nas katolików oczywiście nie jest to normalne, ale mówię o współczesnym świecie, o współczesnym społeczeństwie. Dziś jest to coś normalnego. Pojawił się szokujący postulat kobiety wyzwolonej seksualnie, która może żyć jak chce, według własnych upodobań, niezależnie od jakichkolwiek norm moralnych, jeśli daje jej to satysfakcję seksualną.
Szokujący.
Jeśli daje jej to w ogóle satysfakcję z życia, tak? Kobieta
<laughs> Satysfakcja z życia największym wrogiem katolików przedsoborowych.
może cieszyć się życiem na y, dowolny sposób, Bo jako jednostka, ta liberalnie rozumiana jednostka ma do tego prawo. Dalej pojawiły się kombinezony, a potem już takie zwykłe spodnie, jakie znamy dzisiaj, które zostały spopularyzowane dość mocno w czasach wojny, a ostatecznie zapanowały nad całym światem w latach sześćdziesiątych, tam w sześćdziesiątym ósmym, oczywiście w czasie rewolucji kulturowej. Jeszcze wcześniej propagowały też noszenie spodni gwiazdy ameryka-, amerykańskiego czy brytyjskiego show biznesu, jak Marlena Dietrich czy Audrey Hepburn. Bardzo znane nazwiska na cały świat tak naprawdę. Dziś ze spodniami mamy do czynienia już praktycznie na całym świecie, nawet w tych kręg-, zwłaszcza w tych kręgach, które należałoby nazwać ucywilizowanymi. Zatem noszenie spodni przez kobiety nie jest y, jakimś naturalnym wykwitem rozwoju kulturalnego, społecznego, modowego czy jakiegokolwiek. Jest to aberracja wynikła na
Natalia, na jakiej podstawie stwierdzasz, co jest naturalnym rozwojem społecznym, a co jest nienaturalnym rozwojem społecznym? Skoro takie procesy społeczne zaszły, które doprowadziły do tego, że kobiety zaczęły nosić spodnie, to najwyraźniej był to naturalny proces społeczny. Przecież nie był odgórnie ustalony przez nikogo. To nie był spisek, który nieorganicznie ktoś zaimplementował do społeczeństwa pod niecną intencją. Oho, Grzyb Glamour podsyła nam ofertę <laughs> świętej figurki Glamour. Srebrna y, rodzina święta lustrzana z mozaiką błyszczącą Glamour. O, ona się wprost nazywa figurka Glamour. Cudownie, cieszę się, że jednak y, rynek dewocjonaliów nadąża za duchem czasów.
fali ideologii
<laughs> Big Pants Conspiracy.
wrogiej społeczeństwu, wrogiej kościołowi, wrogiej prawu naturalnemu. Jest to aberracja, która narodziła się w ruchach feministycznych, które
Mogliby spisać kiedyś to prawo naturalne, bo używają go zawsze w innym kontekście i ja już się gubię.
dążyły do zrównania odpowiedzialności społecznej kobiety i mężczyzny. Oczywiście noszenie spodni przez kobiety ma też swoje bardzo poważne konsekwencje moralne, dlatego że taka długotrwała zmiana ma też bardzo um, silny wpływ na kształtowanie się mentalności kobiet, na kształtowanie się ich y, jakby sfery wewnętrznej, tak, tej sfery ducha, ale y, o tym będę mówić w innych odcinkach. Tutaj chcę podkreślić właśnie sam ten jeden powód, który już jest wystarczającym, żeby każdy, komu zależy na zdrowym społeczeństwie, na zdrowych rodzinach, był, mógł odrzucić ten trend noszenia spodni przez kobiety. Jest nim to, że jest on nierozerwalnie związany z ruchem feministycznym,
Okej, ale przyjmijmy, że jest dokładnie tak, jak Natalia mówi. Wciąż poruszamy się w sferze symboli. Jeżeli jesteś katoliczką, która wierzy, że porządek naturalny powinien być taki, że kobieta zajmuje się dziećmi i domem, to spodnie ci tego nie umożliwią. By spodnie były jakimś, okej, symbolem przemian społecznych, które ci nie pasują, ale to nie spodnie do nich bezpośrednio doprowadziły. Jeśli tak naprawdę spodnie nie przeszkadzają ci w żaden sposób w zajmowaniu się rodziną i dziećmi. Możesz nadal to robić i kompletnie nic się nie zmieni. Po prostu poruszamy się w kompletnie nieadekwatnej do życia codziennego sferze symboli, które, jak sama potwierdziłaś na początku, Bogu są kompletnie obojętne.
który zdekonstruował zarówno kobietę jako taką, jak też przyczynił się do
Okej, skoro kobietę jako koncept dało się zrekonstruować, to chyba jednak świadczy o tym, że jest to konstrukt. Natalia, zaczynamy dochodzić do sedna sprawy.
zguby rodzin, która dziś zbiera yy, niestety tego bardzo przykre, gorzkie owoce. Tak jak mówię, temat nie jest jeszcze w tym momencie zamknięty, to jest tylko jeden, jeden aspekt omówiony bardzo ogólnie, na którym bardzo mi zależało, żeby katolicy mieli tę świadomość, że takim naczelnym powodem, dla którego odrzucamy spodnie, jest powód pochodzący ze sfery społecznej. I
Jap, jap, jap. Zobaczmy, czy ich widzowie się zgadzają. A co ze sportem? W spódnicy nie da się ćwiczyć. I, i ja, ja nosiłam spodnie, ale naturalnie jak zaczęłam uczestniczyć w mszy świętej wszechczasów, to mi się garderoba i nawyki zmieniają. A ja spodnie noszę i będę nosić i nie tylko ze względu na wygodę, ale przede wszystkim ja w spodniach czuję się bezpieczniej, jeśli napadnie mnie jakiś samiec, ja mam większą szansę, obronę, ucieczkę. Mm, z konserwatywnej strony ją zaszli. Ją zaszli.